Takie wiecie.
Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście zwanej Minecraft. I w ogóle ludziska tutaj tak teraz sobie skakałem, tak można powiedzieć, i teraz wam coś pokażę. Kurczę, bo teraz wszystko wykakałem i teraz wiecie, o co chodzi. Kurczę, jak głośno, czemu ja to tak to zawsze podgłaśniam tak głośno? Dobra, niestety, odłożymy sobie tutaj i skrzyłudę, nie do ciągle, do czego ona służy. Podajmy sobie wodorosty. Wiem, że z wodorostami można było coś tam zrobić, prawda? Jak pamiętam. I patrz, o, wiaderko trzeba oddać. I patrzcie na to. Pomyślałem sobie, że można zrobić sobie coś takiego mega hardkorowego, czyli patrzcie, takie skakanie i takie uuu. No kurczę, nie wyszło, ale patrzcie na to. Takie wiecie. I teraz patrzcie. No nie, nie udało się. A, chciałem tak... Tak z wyczuciem, aby pójść od razu spać. Tak widzę, że trochę przez to, że tak sobie skaczę, trochę stałem się głodny przez przypadek, kurczę, no. I potem jeszcze mamy tutaj trochę pszenicy. Macie, ile mamy pszenicy? 11 sztuk. Co oznacza, wszystko przerabiam oczywiście na chleb. Chyba będę musiał zjeść wszystkie 3 sztuki. A jednak się myliłem. Jednak troszkę się myliłem. Oddamy sobie to. I tak. Jakie mam plany na sam początek? Jakie plany? Jakie plany? To sobie zrobimy tak. Potrzebne są patyki. Gdzie mam patyki? Patyki mam przy sobie. Czy mogę zrobić siekierkę? Ta. Wow, wow. Dobra. Więc tak. Dobra, mamy siekiereczkę i to jest najważniejsze teraz w tym momencie. Więc sobie lecimy i będziemy wydobywali sobie tego bambusa. Z tego powodu, ponieważ sobie przerobię go całego oczywiście na patyki, bo będzie mi trochę tych patyków potrzeba. Jezu, ale niszczenie tego jest emocjonujące. Powiem wam tak, zdecydowanie łatwiej to się niszczy niż drzewo. I to mi się podoba. A tutaj jednak będę potrzebował mi trochę tych patyków. Za chwilę wam pokażę, o co będzie mi dokładnie chodziło. Poza tym też te bambusy bardzo wysoko rosną i to mi się podoba. Patrzcie, ile z tego wyleciało. Dobra, teraz szybko to podniesimy. Kurwa, to jest takie przyzwyczajenie z tego Apexa, bo zawsze tam trzeba przycisnąć trójkę, żeby biegać bez właśnie broni i wtedy się szybciej biega.
Wow. Podnoszenie tego jest dosyć emocjonujące. To nie zawsze życie. Chyba dwie sztuki, dwa, jeden patyk, jak dobrze pamiętam. Wow. Patrzcie, już rosną! Kurde, bambus naprawdę cholernie szybko rośnie. To jest chyba najszybsza roślina w życiu. Dobra, i teraz sobie przerabiamy. Wszystko oczywiście na patyka. Ile mogę zrobić maksymalnie? Kurde, dosyć sporo tych patyków zrobiłem. No nie będę ukrywał. Ja, ile zrobiłem? Prawie 3 staki. Dobra, i teraz będziemy chcieli sobie zrobić... Tutaj jak widzę, brakuje mi trochę tropikalne drzewo. A właśnie, bo tam chyba sadzonek w ogóle nie podniosłem, tak mi się zdaje. Wezmę sobie trochę tych pieńków i sobie tutaj, nie wiem ile tego zrobić. W tym jest problem. 64, chyba idealnie zrobię, tak, 64. I sobie teraz będziemy przerabiali na... Gdzie to było? Bo to jest fajne, bo to się od razu robi. To jest takie przyspieszenie, czegoś takiego w Minecrafcie kiedyś nie było. Mi się zdaje, że tych patyków mam za mało. Tak mi się zdaje, tych płotków dębowych niestety mam za mało. Mój plan jest taki, żeby sobie, o, tutaj to dobudować. No, będzie tego za mało. Na 100% będzie tego za mało. Ty, to chyba jest już gotowe, tak mi się zdaje. Mamy chyba w końcu gotowe buraki, czyli będziemy mogli sobie chyba za pomocą buraków rozmnażały się świnie, więc sobie wezmę parę sztuk właśnie buraków, żeby móc sobie tutaj pobawić się oczywiście z świnkami, to mojego tatę. Dobra, no kurczę, no tak, no miałem rację, trochę tego będzie brakowało. Patyków za to mam dosyć sporo. No patyków mam dosyć sporo, no ale no co mi z tych patyków? Jak potrzebuję to jednak inne rzeczy. I muszę tutaj wydobywać tylko z tego dębowego pnia, prawda? I to też jest bolesne, bo wtedy będzie też inny kolor tego. Gdzie my tu mamy? I robimy następne sztuki. Ile tego wyjdzie? O nie, przepraszam, znowu popełniłem błąd. 48 sztuk, chyba identycznie, tak jakbym miał w tamtym momencie. Dobra, powracamy, tutaj było takie <laughs> hehehe, no jak to z loczkiem. O mój Boże, ile tu znowu pszenicy rośnie. Jestem zadowolony z tego naprawdę bardzo dobrze. Czy mam pochodnie przy sobie? Tak, mam pochodnie, bardzo fajnie. I teraz pytanie. Tylko jeden burak?
Zaczął grzmić! O nie, ludzie, czemu coś takiego się dzieje? Ja nagrywam, tak nie może być, tak nie może być. Dobra, więc tak, lecimy sobie dokończyć tutaj to, na spokojnie. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie cacy, nie popełnię żadnego błędu. Dobra, poszło wszystko cacy, jak na razie. Dobra, i tutaj będą takie dwa ważne miejsca, ogólnie rzecz biorąc. Więc tak, pierwsze miejsce będzie to tutaj. Tutaj było na 3 bloki. No, wykrakałem trochę za szybko. I oczywiście będę tutaj kładł sobie pochodnie. Tutaj chyba na spokojnie, prawda? W tych miejscach mogę na... Ej! Dobra, na spokojnie. I sobie w tym miejscu też tak zrobimy. O kurczę, na wysokości domu to jest. Dobra. I tutaj będzie troszkę na trudniej. Chcę to zrobić w tych takich paru miejscach, czyli to będzie dokładnie to miejsce tutaj. Halo. Czemu nie mogę tego położyć? Dobra, teraz mogłem położyć. Nie wiem, dlaczego nie mogłem położyć. Dobra, i teraz niszczymy to. Właśnie chcę sobie tutaj zrobić takie główne miejsca, tak jakby to określić. Dobra. Nie wiem dlaczego, kiedy mam tu jakąś myszkę, to kładzie tu. Widzicie to? Taki, nie wiem, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Dobra, ładnie. To jest pytanie, czy tak na środku. O, to by było ciekawe. Okej, i teraz pytanie. O, ładnie, udało się. Dobra, tutaj jednak... Ach, kurczę, dobra, nie uda się. Dobra, nie będę tak kombinował, ludziska, no. Nie będę się tak bawił z tym wszystkim. To. O mój Boże, myślę, że pochodnie stracę. Ja tutaj wiem, ja jestem takim człowiekiem, który niemalże wszystko traci. To jak widzimy, trochę mało już tych pochodni zostało. Szkoda. Czy jakich pochodni? Tych płotków. To mnie bardzo boli. Dobra, i teraz chcę zobaczyć, jak to będzie teraz się prezentowało, co? Teraz zauważyłem, to jest inne drewno, patrzcie. Bo tutaj używam świerku, a tu użyłem dębu. Mi się zdaje. Szczerze, nie wiem. Szczerze, to jest taki, według mnie taki dylemat, nie będę tego ukrywał. I chcę wam... Marchewki są chyba jeszcze za wcześnie. Powiem wam tak, nie będę na razie tego z tej pszenicy zbierał, bo chcę, żeby wszystko zaraz, tutaj cała pszenica dojrzała. Tak na spokojnie. Czy coś będę z tym robił, szczerze mówiąc, nie wiem. No i najważniejsze jest to, żeby rozmnożyć te właśnie rośliny, żeby mógł sobie tutaj sadzić potem tak, w taki sposób, żeby nie było tutaj żadnego problemu.
I tutaj mam, jak wiadomo, mamy buraka, mam tam jeszcze jednego buraka. Jak dobrze pamiętam, chyba burakiem dało się rozmnożyć świnki. Więc jeżeli mi się uda, mam właśnie dwa buraki, więc sobie polecimy teraz na to miejsce. Bo buraku chyba tak bezpośrednio, jako tak buraka chyba posadzić się nie da, prawda? No nie da się, to można jedynie zjeść. Więc sobie teraz lecimy na tę wyspę i zobaczymy, jak to będzie się w ogóle prezentowało. Jezu, to wygląda epicko. Jestem ciekaw, czy coś jest na tamtych wyspach, czy tam na przykład jest ukryta skrzynka, czy coś takiego. Dobra, zobaczmy co u mojego kuraka. Czy mój kurek zniósł jajko, a może urósł w końcu, co? Trzeba to wszystko zbadać. <gasps> Mamy dużą kurę, patrzcie na to. Ej! Dobra. Pytanie, czy się uda? To jest mega ważne. To mamy dużą kurę. Kurczę, no. Tylko czy to jest nasion nie mam, co? Nie! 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 Czekajcie. Ty! Działa to. Patrzcie na to. Jest! Udało się. Ale to jest mamy mały problem. Taki big, big problem. Kurczę, laczek się nie pomyślałeś. To jest trochę bezmyślne. Nie żeby coś. Właśnie mam tu pszenicę, dobra. Zareagujesz na pszenicę? Kurczę, nie zareagujesz. Trzeba coś z tym zrobić. Kurczę, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Ja. Nie! What the fuck, gdzieście wy poszli? Widzieliście wy to? Ten świniak mało nie zleciał. Boże, czy... Dobra, ej, ludziska, bo nie powiem. To jest trochę zbyt niebezpiecznie. Szybko lecę po jakieś nasiona, sprawdzić, czy jakieś nasiona mam i trzeba tą kurę sobie tutaj wziąć. Złapać do tego środka, więc trzeba... To właśnie teraz jest taki problem, czy kury tak bezpośrednio będą reagowały, czy to można jedynie za pomocą jajek. No jeżeli będzie za pomocą jajek, to trochę będzie kiepsko. Nasiona, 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 nasiona. Gdzie są nasiona? Powiedzcie, że mam nasiona. Jakim cudem? Nasiona, nasiona, nasiona. Nie mam nasion. Laczek, to jest z tobą. Jeszcze noc zapada. Kładź się, laczek. Dobra, no niby trochę miało być inaczej. Wyszło troszkę inaczej, dobra. Więc szybko kładziemy się spać. Udało mi się położyć spać i wracamy z powrotem na tą wyspę. Bo trzeba zrobić to z kurą, no.
Właśnie, i muszę coś ogarnąć z tymi zwierzętami, bo gdyby były te zwierzęta, bym mógł sobie przyspieszać rośnięcie tych tutaj ważniejszych roślin, prawda? I to byłoby wtedy bardzo fajne. A tak na razie będę się bawił w farmera. <clears throat> Może to nie wiem, jest sytuacja od jakiegoś, nie wiem, czego to może zależeć, co? Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Bo tak sobie patrzymy, bo to były chyba też biomy, prawda? Sobie klient, ba, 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 i x. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie będę zwracał na to uwagi. Ja, patrzcie, mamy teraz kurę. Chodź tu ze mną, kura, chodź tu. Kici, kici. Chodź. Dobra, mam cię. A, no widzisz? Nie. To właśnie, bo trochę teraz popełniłem błąd. Bo teraz potrzebne są jajka, aby mieć drugą kurę. Bo tak chyba ciebie nie mogę nakarmić, to? Daj mi więcej jajek, to wtedy porozmawiamy. What the fuck? Szczerze powiedziawszy, boję się o te świnie. Nie powiem, boję się holendarnie o te świnie. Chciałbym jakoś zamknąć, ale nie pomyślałem niestety nad tym, że te świniaki mogą uciec, no kurczę, no. No co mogę z tym zrobić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, teraz trzeba przeanalizować sobie to. Dobra. <laughs> Ludzie, powiem tak. Nie słuchajcie mnie, będzie z tego można powiedzieć, że będzie najlepiej, nie słuchajcie się mnie, bo normalnie aż nie mówiłem. Dobrze, więc ludziska, jak tutaj możemy pamiętać? Chciałem sobie zrobić jeszcze chyba tu, prawda? I tutaj zrobić sobie dwa, więc sobie zrobimy jeszcze tutaj w tym miejscu. No mówiłem, że patrzcie, nie mogę tego jakoś tutaj stawiać. Nie wiem, czym to jest w ogóle spowodowane, takie ograniczenia. I mogę jeszcze sobie w jednym miejscu położyć. W jednym miejscu. Ajajaj, problem jest taki, że to jest to ścieżka pojedyncza. Gdyby tu, znaczy dwójkowa, gdyby tu była trójka, to fajnie byłoby tak położyć na środku, to wtedy by wyglądało dosyć epicko. W takim wypadku niestety znowu jestem ograniczony, co? Dobra, więc sobie tutaj położę tutaj sobie w jednym miejscu, czyli tutaj sobie zrobimy ostatnie trzy klocki sobie położymy. Znaczy, o, idealnie, udało mi się i teraz rozwalamy to. I tak to będzie się mniej więcej prezentowało, właśnie coś takiego. I myślę, że to będzie wtedy bardzo fajnie wyglądało. Dobrze. I to można powiedzieć, ludziska, że na ten moment to będzie wszystko, bo tutaj, jak wiadomo, Jakie wiadomo, będę znowu musiał mieć drzewa. To jest najgorsze, będę musiał mieć znowu drzewa, albo sobie zrobimy gdzieś poza domem jakieś nowe miejsce na drzewa. Bo jednak to, co zrobiłem, trochę było to błędem, ponieważ te drzewa zbyt się zostały. Ich było dużo, ale chyba to było najmądrzejsze miejsce takie do rozbudowy i najważniejsze drzewo, chcę sadzonkę z tego czegoś, bo to jest jedno chyba z najpiękniejszych drzew, jeżeli chodzi o to. Dobrze, więc ludziska, z mojej strony to ogólnie będzie wszystko. Wyniku ślicznie oczywiście za uwagę. Łapkujcie. Taki piękny prostokącik. No i oczywiście strzała.